Witam Cię serdecznie, Wojciech Orzechowski, a w tym odcinku co będzie się działo w najbliższym czasie z nieruchomościami, co będzie się działo w gospodarce, co będzie się działo na rynku. Zapraszam Cię serdecznie do obejrzenia tego odcinka. Mamy wiosnę dwa tysiące dwudziesty pierwszy. Systematycznie co roku staram się przepowiedzieć to, co będzie się działo. W dwa tysiące osiemnastym na ten temat był webinar, w dwa tysiące dziewiętnastym był webinar powtórzony. W dwa tysiące dwudziestym przewidywałem scenariusze, co się będzie działo w zależności od tego, jak będzie wyglądać lockdown z pandemią, a dzisiaj mamy dwa tysiące dwudziesty pierwszy i zastanawiamy się, w którą stronę to pójdzie, czy mamy bańkę na rynku nieruchomości, dlaczego ceny tak ostatnio rosły, czy ceny będą spadać, czy się utrzymają, czy warto inwestować w nieruchomości. O tym wszystkim sobie teraz opowiemy. Ja zazwyczaj zwracam uwagę na wszystkie te wskaźniki makroekonomiczne. Ty też możesz je obserwować, możesz przyglądać się, co się dzieje na rynku wynajmu. Możesz zwracać uwagę na inflację, na bezrobocie, na wskaźnik upadłości firm, na wskaźnik zamówienia na stal, na P M I przemysłu, na eksport. No właściwie tych wskaźników jest cała masa i one są pozytywne, optymistyczne. P K B jak wygląda, a w tle mogłeś zobaczyć mniej więcej, jak wyglądają te wskaźniki i okazuje się, że to wszystko napędza naszą gospodarkę, to nas cały czas rozwija. Mam nadzieję, że tak jak premier powiedział, w drugim kwartale tego roku, czyli właściwie w okolicach maja, czerwca, osiągniemy taki próg bezpieczeństwa, jeśli chodzi o szczepienia i będziemy mogli już działać, funkcjonować normalnie, żyć normalnie, już nas nie będą zamykać, a to jeszcze bardziej napędzi gospodarkę. Ja mam nadzieję wtedy, że i wynajem długoterminowy wróci do łask, i wynajem krótkoterminowy. W końcu zaczną się te podróże służbowe, podróże turystyczne, otworzą hotele, będziemy mogli jeździć, zwiedzać. To jest bardzo optymistyczne, to nas napędza, to nas napędza, ale na razie mamy taką sytuację, że poprzez te wszystkie lockdowny mieliśmy wsparcie w postaci tarcz mm, takich kryzysowych, tych pandemicznych. W związku z tym rząd dodrukowywał pieniądze. Tych pieniędzy jest nadmiar na rynku. Niektórzy mówią, że będzie to skutkować inflacją dosyć dużą. Dzisiaj G U S podaje, że ta inflacja jest w okolicach trzy i pół procent. No ale yy, czy tak jest naprawdę? Jeżeli sobie porównamy rok do roku ceny na przykład prądu, nie wiem, nawet usług fryzjerskich albo wielu, wielu innych towarów i usług, okazuje się, że te wzrosty były o wiele, wiele wyższe. A więc mamy o wiele wyższą inflację. A więc jeżeli mamy inflację, to ceny idą w górę. Jeżeli ceny idą w górę, to idą ceny w górę również materiałów budowlanych i wykończeniowych. No i to sprawia, że deweloperzy muszą podnosić ceny. A jak na rynku pierwotnym ceny wzrastają, to i rynek wtórny będzie tutaj razem wtórował. No i mamy jeszcze sytuację taką, że mamy trochę deficyt na rynku pracowniczym. No bezrobocie nie rośnie, dlatego że brak tych pracowników, którzy kiedyś przyjeżdżali ze wschodu i pracowali tutaj u nas. Brak tej siły roboczej, bo część się wystraszyła i wróciła do swoich domów. Ale niebawem, gdy zostaną zniesione te wszystkie obostrzenia, ci ludzie tu wrócą. Do łask wrócą znowu kwatery pracownicze, ale też dzięki temu będziemy mogli normalnie funkcjonować Bo dzisiaj, jeżeli się przechodzi przez miasto, cały czas można zauważyć ogłoszenie zatrudnię pracowników i to samo się dzieje również w firmach budowlanych i remontowych. Brak tych pracowników, a jeżeli jest brak pracownika, to pracodawca płaci więcej. Jeżeli płaci więcej, koszty jego produkcji rosną. Koszty produkcji rosną, koszty materiałów rosną, koszty towarów rosną. Znowu to ma wpływ na podnoszenie cen. Ostatnio trafiłem na taki fajny raport Dompresu, gdzie wypowiadało się piętnastu głównych deweloperów w Polsce i oni mówili, że przez najbliższe lata nieruchomości będą rosły na rynku pierwotnym trzy do czterech procent rocznie. Nie ma się co dziwić. Dzisiaj jest zapotrzebowanie na rynku. Brakuje nieruchomości. Mamy deficyt na rynku nieruchomości. Tych mieszkań jeszcze brakuje em, kilkaset tysięcy, tak jak mówi G U S, albo tak jak raporty firm zewnętrznych, może to być nawet półtora miliona. A więc upłynie jeszcze pięć lat co najmniej, jak nie siedem, kiedy ta dziura zostanie zaspokojona. A w tym czasie osoby, które wyjmują pieniądze z rynków finansowych, z giełdy, z rachunków bankowych, inwestują te pieniądze w bezpieczne aktywa, czyli w nieruchomości. A poza tym my też poszliśmy po rozum do głowy i tak jak na zachodzie dzisiaj kupujemy dwa, trzy mieszkania, cztery, pięć po to, żeby zabezpieczyć się na przyszłość, po to, żeby te pieniądze były naszym wsparciem podczas emerytury, po to, żeby dawały nam te przepływy pieniężne dodatnie. A więc mamy dużą konkurencję na rynku, konkurujemy ze sobą, fliperzy konkurują, ci, którzy kupują pod wynajem długoterminowy, ci, którzy chcą ulokować pieniądz bezpiecznie, poza tym zagraniczni inwestorzy na rynku również inwestują. Ponadto cudzoziemcy ze wschodu przyjeżdżają, kupują nieruchomości dla siebie, a więc mamy przepychankę, przez co ceny rosną i ceny będą rosły dotąd, aż stopa zwrotu spadnie. Jaką mamy dzisiaj stopę zwrotu? Ona jest średnio liczona w Polsce około ośmiu procent. Inwestorzy mówią, że nie odejdą od inwestowania w nieruchomości, jeśli ta stopa zwrotu będzie się utrzymywać na tym poziomie. A więc kiedy odejdą? Wtedy, kiedy stopa zwrotu spadnie do trzech procent albo do dwa i pół procent stopy zwrotu rocznie, licząc z wynajmu długoterminowego. A kiedy się tak może stać? Może się tak stać, kiedy ceny nieruchomości wzrosną dwukrotnie. Czyli potencjał wzrostu jest jeszcze dwukrotny dzisiaj w Polsce. Zapraszam Cię, wygooglaj sobie taki artykuł na Forsalu, bańka na rynku nieruchomości. Zobaczysz, że ta bańka jest na całym świecie, ale w Polsce nie. Ceny nieruchomości nie rosły w latach dwa tysiące dziesiątym do dwa tysiące szesnastego. Dopiero lata dwa tysiące szesnasty do dwa tysiące dwudziestego nadrobiły ten czas przestoju. Ale to wynika też z dużej konkurencji na rynku. Ale okazuje się, że tak naprawdę za bańkę na rynku nieruchomości odpowiedzialny jest wskaźnik cen domów, a ceny domów w Polsce przez ostatnie lata nie rosły, więc u nas nie ma nieruchomości przeszacowanych. Mamy jeszcze duże możliwości wzrostu. Jeżeli chcesz więcej dowiedzieć się o nieruchomościach, zapraszam Cię na warsztaty. Szczegóły znajdziesz w linku. Zasubskrybuj kanał, zaznacz dzwoneczek, niech on Cię informuje o nowych odcinkach, a ja Ciebie zapraszam, bo przeprowadzę Cię za rękę przez cały proces inwestycyjny. Dołącz do naszej społeczności. Pozdrawiam Cię serdecznie, Wojciech Orzechowski.